Jestem w miejscowości Strednica, w pobliżu Tatr Bielskich. Tam widać ładnie Hawrań. Tutaj Płaczliwą Skałę, na którą się właśnie wybieram. Tutaj chyba widać mój cel, Płaczliwą Skałę. Tylko najpierw na przełęcz. Jest i szeroka przełęcz. A dokładnie to chyba gdzieś w tamtym miejscu. Troszkę tu podszedłem wyżej. Tu widać Płaczliwą Skałę, na którą będę szedł. Hawrań w chmurach. Jeszcze raz wróciłem do przełęczy. Idąc od Strednicy nie spotkałem ani jednego człowieka, także faktycznie mało uczęszczane góry. Tu mój cel. Tu wyraźnie wydeptane ścieżki już poza szlakiem. Tutaj widać wyraźnie ścieżkę prowadzącą na obejście na Płaczliwą Skałę. Nachylenie zbocza jest naprawdę łagodne, więc jak nie ma śniegu, to się idzie naprawdę na luzie. Nawet wziąłem raczki, ale są kompletnie niepotrzebne.
Tu już widzę oznaczenia starego szlaku. Trawki tu dosyć śliskie. Okej, dało się. Tu się przede mną wyłonił hawrań. Tu już wyraźnie wydeptanej ścieżki nie widać niestety. Ale chyba tędy. Na pewno do góry. Są jakieś kopczyki. Jest coraz bliżej do szczytu.
Pięknie się ogląda ziemię z góry. Szkoda, że jest troszkę pochmurane, ale mimo wszystko jest pięknie. Skąd przyszedłem? Gdzieś stamtąd. I oto jest Płaczliwa Skała. Ze Strednicy poprzez przełęcz do Płaczliwej Skały nie spotkałem ani jednego człowieka. Tam widać gdzieś przełęcz, z której przyszedłem. Tutaj Tatry Wysokie, niestety trochę przysłonięte, ale na pierwszym planie widać cały Jagnięcy Szczyt. Tam Łomnica, Kieżmarski niestety w chmurach. Reszta Tatr Wysokich też. Tutaj pięknie widać Hawrań. Hawrań to najwyższy szczyt Tatr Bielskich, z 10 metrów wyższy od Płaczliwej Skały, czyli ma 2152. Z tego wychodzi, że Płaczliwa Skała 2142. Oczywiście wolałbym się znaleźć na tamtym szczycie, ale nie znalazłem niestety dobrego opisu drogi. A iść tak, żeby nie znaleźć drogi, to troszkę lipa. Tak więc, podsumowując Tatry Bielskie, ogólnie za wiele ich nie ma, może kiedyś na Hawrań się jeszcze wybiorę. Ale jeśli chodzi o ciszę, spokój, to naprawdę ja jeszcze nikogo nie spotkałem dzisiaj. Być może jak wrócę z powrotem do Strednicy, dalej tak będzie. Zwierząt żadnych też na szczęście nie spotkałem. Chociaż widziałem coś takiego jak świstak. Nie wiem, czy tu jest jakiś coś takiego jak świstak. Muszę sprawdzić w domu.